Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Jesteśmy właśnie w poczekalni przed wejściem, gdzie właśnie tam w gabinecie z tyłu trwają rozmowy na temat możliwości udzielenia kredytów dla naszych ząbkowskich przedsiębiorców. Przypominam, od wczoraj w Ząbkach została uruchomiona akcja Lokalny Fundusz Pożyczkowy, jedyny w województwie i prawdopodobnie jedyny jak na razie w naszym kraju, który już wreszcie funkcjonuje i który udziela naszym ząbkowskim przedsiębiorcom, a w zasadzie również mieszkańcom, którzy chcieliby zostać przedsiębiorcami, kredytów na preferencyjnych warunkach. Są to środki nieząbkowskie, chociaż Ząbki w jakiś sposób pośredniczą w redystrybucji tych środków. I tu co najciekawsze, na przykład absolwent lub absolwent szkoły średniej lub wyższej, lub ewentualnie student, który chciałby swoją działalność rozpocząć i spróbować sił w biznesie, może uzyskać taki kredyt do wysokości mniej więcej prawie 80 tysięcy przy wysokości 0,6% w skali roku. To jest niezwykle atrakcyjna oferta. W tym momencie, proszę Państwa, to jest również skierowana oferta dla przedsiębiorców innych niż tylko absolwenci. Tutaj mamy kolejkę, która się ustawia i chce zmierzyć swoją zdolność kredytową. Proszę Państwa, przedsiębiorca, który istnieje na przykład na naszym ząbkowskim rynku powyżej 10 lat, może uzyskać kredyt do wysokości 250 tysięcy złotych. Do widzenia Państwu. Do wysokości 250 tysięcy złotych i to na warunkach od 3,12 do 6,12%. Z możliwością również, proszę Państwa, pewnej karencji w spłacie na okres spłaty do 7 lat. Więc warunki są naprawdę niezwykle atrakcyjne. Forma zabezpieczeń i fundusz gwarancyjny, który również funkcjonuje, na dzień dzisiejszy pomaga zabezpieczyć te środki kompletnie za darmo. A tutaj mamy między innymi zespół, który za te kredyty odpowiada i co ciekawe, pracuje całkowicie społecznie. Między innymi pan Krajewski, pan Bartek, dzień dobry, witam serdecznie pana prezesa. Bardzo dziękuję, że się pan podjął tego trudnego zadania. Zapraszamy do Ząbek, punkt informacyjny w Urzędzie Miasta, w tak zwanym tramwaju, czyli w części przeszklonej na górze, na korytarzu. Wszystkie szczegóły tutaj Państwo, albo przynajmniej część tych szczegółów uzyskacie, a na pewno będziecie umówieni na konkretną rozmowę kredytową. Pozdrawiam, pa.